Ej, słuchajcie, bo ogólnie ważna informacja jest.
No, bo ja jakiś siedem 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 y, kyfy cypsy nam ukradł serię. Pora na wywiad. I no i macie na screenie. I jak on wrzuci jutro o dwudziestej pierwszej tą serię, dajemy wam linka, wchodzicie tam i dajecie łapki w dół i piszecie hashtag M C X lepsza seria i hashtag podjebano od M C X. I, i wyzywajcie go, i wyzywajcie go, bo ja go nie szanuję już, bo jest złodziejem.
Właśnie.
Ktoś ma jeszcze coś do powiedzenia?
No.
Nocimy ma coś do powiedzenia?
Nie polecamy generalnie użytkownika i plujemy na takie osoby.
No nie lubię go.
No, bardzo dobrze.
No ja też go nie lubię, że no serio.
Też go nie lubię.
Dobra, więc to tyle. Siema.
Elo.
Witamy w piątym odcinku Pory na wywiad. W tym programie przeprowadzam wywiady z ludźmi z WictoryCraft. Naszym piątym gościem jest Ksaf.
Siemaneczko.
<laughs> Pogadamy sobie dzisiaj między innymi o walce Ksaf versus Heciak. Więc nasze pierwsze pytanie do Ksafa. Czemu wysłałeś zdjęcie kutasa?
A, bo wiesz, chciałem pokazać, że mam czarnego dika, ale no bo mnie nie wierzyła. No i chciałem zaruchać. <laughs> To tyle chyba. Bo jestem taki American boy.
Dobra. Dobra, drugie pytanie do Ksafa to jest, jak myślisz, gdyby doszło do walki w realu Heciak versus ty, to kto by wygrał i dlaczego?
Oczywiście, że ja, ja mam taką potężną łapę. Ja bym go e, ten zmia- z, no. No wiesz, o co chodzi.
Zmiażdżyłbyś go, zmiażdżyłbyś go.
No, zmiażdżyłbym go. Jeszcze bym się kręcił, turlał się w niego. I już by był dead. Jeszcze do więzienia bym musiał pójść.
Dobra. Dobra, rozumiem. Trzecie pytanie do Ksafa to ile ważysz i ile masz wzrostu?
Ja ważę oczywiście, że pięćdziesiąt kilo, ale mam wzrost, wzrost jeden metr.
Przy wzroście?
Także nie wiem, czy jest dobrze, czy źle.
Dobra. Nasze czwarte pytanie to czy to prawda, że masz szesnaście centymetrów?
Czy ja wyglądam, jakbym miał szesnaście centymetrów?
No właśnie nie, dlatego pytam.
Taki czarny dick mówi ci szesnaście centymetrów?
No trochę więcej musi dać, wiesz o co chodzi.
No właśnie rozumiem. Ja mam takie dwadzieścia cztery.
O, dokładnie, trochę więcej, ale dobra, może być.
Jeszcze więcej.
Oj tak.
I tylko metr wzrostu. No dobra. Musi ci przeszkadzać, jak chodzisz, co?
Dobra.
Czy nie?
Mm, No, nie zawsze, tylko jak stoi.
Hmm. Dobrze, widzowie.
Proszę się nie śmiać.
Nie śmieję się, ja rozumiem, to jest normalna sprawa przecież. Nie jeden ci zazdrości pewnie. Więc...
Chciałbym jeszcze tylko coś opowiedzieć.
No, opowiadaj.
Gram w koszykówkę od trzeciego roku życia. Jestem taki wysoki, że każdego robię.
Ale właśnie, miało być właśnie pytanie, nie? Ile grasz w kosza? To już sam odpowiedziałeś.
Oj tak.
Więc widzowie, jeszcze szóste pytanie. Jaki obwód ma twoja dupa?
To byś musiała się zapytać em, pana kamerzysty, ponieważ on widzi, ja nie widzę.
To weź wstań.
Dobra, ja wstaję. Proszę zobaczyć.
Dobra.
A czekajcie, czekajcie, muszę ściągnąć pelerynę.
Pokaż, ściągnij pelerynę.
Za dużo.
Widać ewidentnie.
Zobaczcie sobie.
Nie mieści się w ka- nie mieści się w kadrze.
Widać ewidentnie, nie? Nie mieści. Kurde, takie tłuste dupsko.
Dobra. Dlatego chowam pelerynką, żeby nie było widać. Chociaż i tak to nie pomaga.
Okej.
Także to z tej strony American Boy.
Dobra, widzowie.
Amerykański akcent.
No więc widzowie, to wszystko na tyle.
Amerykański.
Dziękujemy za oglądanie piątego odcinka. Do następnego.